<clears throat> Witam, witam Was serdecznie, moi drodzy. Wspólnie z Katarzyną Tarnawą-Gwóźdź przygotowaliśmy pismo do marszałka Sejmu pana Hołowni o odmrożenie projektu ustawy Beaty Szydło, a więc za już czasów Prawa i Sprawiedliwości wiedziano, jak Polacy są mocno truci poprzez system żywieniowy, o czym mówi raport Najwyższej Izby Kontroli. Mafia żywnościowa, a biorącej w niej udział <clears throat> podmioty gospodarcze z systemu przetwórstwa rolno-spożywczego, importujące szkodliwą, rakotwórczą żywność na teren Rzeczpospolitej Polskiej, jak zarówno producenci drobiu i świń korporacyjni z tuczu przemysłowego, trują konsumentów. Udział w tym przestępczym procederze bierze, moi drodzy, zarówno cała branża handlu i dystrybucji żywności, więc wszystkie markety, zarządy tych sklepów bardzo dokładnie wiedzą, bo znają raporty NIK-u, lecz sprzedają poprzez sklepy jak Biedronka, Lidl, Dina, Kauflandy, Auchany, Aldiki i inne na terenie Rzeczpospolitej Polskiej szkodliwą, rakotwórczą żywność, niebezpieczną, o czym stanowi Najwyższa Izba Kontroli. To właśnie w zeszłym miesiącu było spotkanie w Najwyższej Izbie Kontroli w sprawie trującej nas szkodliwej żywności. Ten projekt ustawy, moi drodzy, znajdziecie na stronach internetowych, ale wniosek do petycji możecie pobrać ze strony Wygrajmy Razem. Umieściliśmy na mojej stronie facebookowej pod takim właśnie apelem, jak i zarówno w tej chwili na YouTubie, w pierwszym komentarzu będzie umiejscowiony link do strony wygrajmyrazem.pl. Będzie tam edytowalne pismo, które możecie sobie pobrać na komputer, wpisać swoje imię i nazwisko i za pośrednictwem poczty lub ePUAP-u złożyć do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, do Kancelarii Prezydenta, ale w szczególności trzeba to złożyć na Kancelarię Sejmu, na <clears throat> marszałka Sejmu pana Hołownię. To właśnie pan Hołownia powiedział, że nie będą zamrażane żadne projekty ustawy. Na TikToku nie mogę umiejscowić linku, więc odsyłać będę was do mojej strony facebookowej lub YouTube'a i tam znajdziecie linki. Tam będzie link lub jeżeli ktoś do mnie zadzwoni, ja prześlę też ten link za pośrednictwem maila czy SMS-owo. Nie ma najmniejszego problemu. Najważniejsze jest to, żebyśmy zasypali polski Sejm petycją, w formie petycji, że żądamy, my, panie Hołownia, żądamy w interesie naszego zdrowia, w szczególności interesu polskich rolników. Jest to bardzo ważne, ponieważ mafia żywnościowa na terenie Rzeczpospolitej Polskiej importuje szkodliwe mięso z Holandii, Belgii, Francji, Hiszpanii, Ukrainy i to wszystko napływa na teren Rzeczpospolitej Polskiej. Jesteśmy tym zalewani i sprzedawane jest to pod kodem kreskowym 590 w oszukiwaniu konsumenta z flagą Polski. To jest układ mafijny, moi drodzy, i tym powinny się zająć już od dawna służby UOKiK-u, moi drodzy, NIK-u, prokuratury, ABW, CBA i CBŚ. Mamy tu do czynienia z przestępstwem i działaniem na szkodę interesu państwa. W tym biorą udział, moi drodzy, działacze izb rolniczych. W tym też biorą udział działacze stowarzyszeń działania w imieniu obcego mięsa na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, które reprezentują interesy przy Ministerstwie Rolnictwa. W tym biorą, moi drodzy, organizacje wchodzące w skład Polskiej Federacji Producentów Żywności, jak i zarówno Polskiej Federacji Dystrybucji i Handlu. Tam są tylko i wyłącznie, moi drodzy, zagraniczne firmy i zagraniczni udziałowcy, którzy tworzą prymat prawa i legislacji prawnej dla polskiego rolnictwa, handlu i dystrybucji. Polacy są truci. Ilość wzrostu chorób nowotworowych jest katastrofalna. To w naszym interesie. Wielki apel, żebyśmy my wspólnie, konsumenci i rolnicy, zaczęli dbać o to, żeby była suwerenność terytorialna, żywieniowa, bezpieczeństwa zdrowotnego, bo tu chodzi o bezpieczeństwo zdrowotne, stąd też Dania wprowadziła rygorystyczne normy, będąc jednocześnie członkiem Unii Europejskiej ze względu na politykę zdrowotną i chroni swoich konsumentów, swoich obywateli. Tak samo my powinniśmy, moi drodzy, chronić naszych obywateli, a w szczególności to młode pokolenie, które zgodnie z raportem Najwyższej Izby Kontroli jest trute szkodliwą żywnością. Zaraz bezpośrednio po zakończeniu transmisji na YouTube w pierwszym komentarzu będzie umiejscowiony link do pobrania tej petycji i tam Państwo też znajdziecie z TikToka. Na YouTubie Marcin Bustowski, moi drodzy, i potem pod tym będzie pierwszy link lub na Facebooku już jest umiejscowiony, tam też możecie sobie go pobrać i wysyłać pismo. Kosztuje to zaledwie 8 zł, naprawdę 8 zł mniej wydacie później na lekarzy, pamiętajcie. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłej niedzieli.